No nie, no to jest szybciej. dwudziestego siódmego maja jest chyba przed pierwszym czerwca.
A to czemu pan obiecuje w tych wyborach, że zrobi coś, co zrobi Trybunał Konstytucyjny dwudziestego siódmego maja?
No bo ja będę dążył do tego, żeby ceny energii elektrycznej były trzydzieści trzy procent mniejsze.
Uderzyć w kobietę, powiedzieć jej, nie musisz tak robić. Jesteś taka sama jak chłop. Idź i pracuj. Jeździ na traktorze, na kombajnie, ucz się, rób karierę. Kariera w pierwszej kolejności, a później może dziecko.
Dlatego chcę, marzę o tym, by był prezydentem człowiek odpowiedzialny. Pan Karol Nawrocki jest człowiekiem odważnym, jest człowiekiem odpornym.
Takiego cyrku w polskiej polityce nie było od dawna, no ale żeby Mentzen zaorał kolegę z prawicy Nawrockiego, tego chyba nikt z nas się nie spodziewał. Okazało się, że Nawrocki złożył obietnicę bez pokrycia, której nie mógłby spełnić, wszak obiecał, że gdyby został, odpukajmy, prezydentem, to zająłby się kwestią E T S. Nie przeszkadzał mu fakt, że ten, gdyby wygrał, odpukać by nie, zostałby prezydentem dopiero pierwszego czerwca, a Trybunał Święczkowskiego kwestię tę przepchnie kolanem już dwudziestego siódmego, ale maja, nie czerwca. Także dzisiaj tak bezczelnego i prymitywnego Czarnka nie widzieliśmy od dawna. I po co się tu rozwodzić? W skrócie ujmijmy to tak. Czarnek chce zagonić kobiety do kuchni i wciska motłochowi kit, że miejsce kobiety nie jest w pracy, a tylko przy garach. No to na koniec obnażamy i obalamy podłe kłamstwa Ardanowskiego, który dzisiaj dumny jak paw poparł Nawrockiego w wyścigu o fotel prezydenta. Mówi o dobrym człowieku, także o tym, że znosi baty, niemal kreuje go na ascetę, no co najmniej pisowskiego męczennika. W związku z tym, jako że głównym celem naszej audycji jest nawracanie innych, my dzisiaj nawrócimy otumanionych pisowców kilkoma faktami właśnie o Ardanowskim, ich autorytecie. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa ponownie w czwartek i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na początku jak zwykle gorąca prośba do wszystkich Państwa, to by kliknąć łapkę w górę i o to, by napisać komentarz. Te łapki w górę są tu na dole, można je kliknąć i pomóc nam docierać do nowej widowni. Przypomnę Państwu także, że cały czas działa i czeka na każdego z Was nasz sklep internetowy, sklep antyprawak kropka p l, gdzie sprzedajemy projektowane i produkowane przez nas bluzy i koszulki dla niej i dla niego z mocno antyprawicowym, antyklerykalnym przekazem. Sami je produkujemy, a cały zysk przeznaczamy na po pierwsze rozwój naszego kanału, a także na inwestowanie w portal checkpress kropka p l, dokładnie w technologię, która pozwoli nam śmiało konkurować na tym technicznym poziomie z prawackimi szczujniami, tak byśmy mogli spokojnie dawać odpór ich propagandzie. Zachęcam i zapraszam, antyprawak kropka p l, checkpress kropka p l. Pamiętajcie o komentarzach i łapkach w górę, a my startujemy od tego, co działo się dzisiaj na kanale Mentzena. To oczywiście polityczny temat dnia. Mnóstwo telewizji, także tych normalnych, zdecydowało się na transmitowanie no, takiego klękania przed Mentzenem. Przyznam Państwu, że to Raz, gdy uzmysłowiłem sobie, że jednak można klęczeć, ale w pozycji siedzącej. Dokładnie tak dzisiaj wyglądał Nawrocki, który potulnie jak baranek bez refleksji, zanim w ogóle przyszedł do Mentzena, zadeklarował, że ten podpisałby wszystkie jego postulaty. De facto, no, stając się już konfederatą, a nie pisowcem. Ot i co, jak wygląda polityczna labilność. Jednak w trakcie tego wywiadu Mentzen zaskoczył także i mnie, bo obnażył głupotę Nawrockiego, pokazując i wyświetlając szerokiej publice, że Nawrocki obiecuje coś, na co nie ma wpływu, jak chociażby kwestia E T S, którą ma zająć się Trybunał Święczkowskiego dwudziestego siódmego maja. Nie przeszkodziło to Nawrockiemu w tym, by obiecać, że to on się tą kwestią zajmie, choć byłoby to dokładnie cztery dni później.
To znaczy, pomysł jest taki, że jak pan wygra wybory pierwszego czerwca, to wtedy dwudziestego siódmego maja Trybunał Konstytucyjny odrzuci E T S.
No nie, no to jest szybciej. dwudziestego siódmego maja jest chyba przed pierwszym czerwca.
A to czemu pan obiecuje w tych wyborach, że zrobi coś, co zrobi Trybunał Konstytucyjny dwudziestego siódmego maja?
No bo ja będę dążył do tego, żeby ceny energii elektrycznej były trzydzieści trzy procent mniejsze.
Oczywiście nie ma sensu komentować oczywistego kłamstwa, Państwo je chyba sami dostrzegacie, no wystarczy zajrzeć w kalendarz i zobaczyć, jaka jest rozbieżność, jaka jest różnica między tym, co mówi pisowski aparatczyk, a tym, jaki mamy dzień tygodnia czy miesiąca. Jednak wolałbym się skupić przed, z Państwem w tej dyskusji na kwestii bardziej istotnej, czyli tym, że politycy dzisiaj potrafią skamlać u swoich kontrkandydatów, u swoich konkurentów o głosy w tak prymitywny sposób. Dla mnie transmitowanie, retransmitowanie czy udostępnianie takich ścieków jak Mentzen jest równoznaczne z tym, jakbyśmy mieli Goebbelsa, który uzależniałby swoje poparcie dla kolejnego Führera trzeciej Rzeszy od tego, czy ten pojawi się na łamach jego periodyku czy propagandowej em, gadzinówki, idąc dalej e, paszkwila lub paździerza, to, za, za które lub paździerza, e, które były i wychodziły spod jego pióra. Żenujące strasznie, że jeszcze w ogóle normalne telewizje proszą się o taki sygnał. Coś ohydnego, coś skandalicznego, jednak nie dziwi mnie to, patrząc na poziom dziennikarstwa w Sejmie, czyli tak zwana, czyli na tak zwane żywe statywy do mikrofonów, które oprócz trzymania tyczki nie potrafią nawet wydukać z siebie pytania, nie mówiąc już o jego zadaniu. Czasem mają nawet problem, by odczytać je z kartki, ale dumnie noszą legitymację z napisem dziennikarz. To oczywiście urąga powadze tego zawodu, ale też takie zachowanie wydawców i e, dziennikarzy, którzy skamlają potulnie o sygnał po to, by zarobić dziesięć złotych na reklamie puszczonej w trakcie retransmisji, to niestety lustro, w jakim odbija się nasze społeczeństwo, a bardziej kondycja tych po prawej stronie ludzi, no gotowych, żądnych takiego chle-, chleba i igrzysk tylko w jednym celu, po to, by później zamiast, nie wiem, poczytać książkę czy wychillować się w domu, e, sprawdzać, komentować czy hejtować w internecie wszystko to, co nie jest po ich myśli. Czy Państwo też tak uważacie? Może macie inne zdanie? Jeżeli tak, to zachęcam do komentowania i jak zwykle wspólnej dyskusji W polu na komentarze. Temat numer dwa dzisiaj, czyli coś dla mnie personalnie jako człowieka, jako faceta, jako młodego chłopaka po prostu obrzydliwego. Przemysław Czarnek, oczywiście, no jak żeby inaczej, na sali a la Kul tym razem w Toruniu Rydzyka znów pokazał, jak PiS chciałby traktować kobiety. Mówiąc kato-taliban, mówimy i myślimy głównie o tych panach w sukience i o tym prawie kato-szariatu, jaki chcieliby w Polsce wprowadzać. K. Czarnek jest dokładnym odbiciem tego podejścia, bo twierdzi i wtłacza to ludziom do głowy, dziwne, że w ogóle ktokolwiek przychodzi tam marnując czas i go słucha, że rola kobiety to generalnie przy garach, generalnie w kuchni, a do pracy powinien iść mężczyzna. Oto jak wygląda marginalizowanie kobiet w życiu publicznym przy poklasku i aplauzu panów w czarnych w wykonaniu polityka spod szyldu PiS.
I funkcjonowania rodziny, i funkcją rodziny jest funkcja prokreacyjna. No to jest, zwierzęta to wiedzą, dziki to wiedzą. Dziki to wiedzą w tych zaroślach, prawda, i w tej, tej kukurydzy, a my nie wiemy. My zatraciliśmy w ogóle instynkt samozachowawczy jako gatunek. Już nie mówię jako chrześcijanie. Bo tu nas rzeczywiście, zaraz przejdę do tej perspektywy zbawienia. Druga funkcja rodziny, która tworzona jest przez małżeństwo, to jest funkcja opiekuńcza, bo tego brzdąca, który się urodził, trzeba zaopiekować, trzeba go nakarmić, trzeba go umyć, trzeba go ubrać, bo sam tego nie zrobi. A następnie jest funkcja wychowawcza. Co to znaczy? Trzeba mu pokazać, co jest dobre, a co jest złe. I nie dość, że odstąpiliśmy od realizacji tej pierwszej funkcji prokreacyjnej, bo telewizor, meble, mały Fiat to jest marzeń szczyt, a dziecko może koło trzydziestego roku życia, bo feminizm też swoje żniwo śmiertelne zbiera i to bardzo mocne, uderzył w kobietę. Żeby, proszę Państwa, uderzyć w rodzinę, trzeba uderzyć w kobietę, bo kobieta w rodzinie ma funkcję absolutnie nie do zastąpienia. Tylko kobieta jest w stanie nosić w łonie dziecko, tylko kobieta jest w stanie to dziecko wyżywić w okresie prenatalnym, tylko kobieta jest w stanie to dziecko urodzić. Co zrobić, żeby uderzyć w rodzinę? Uderzyć w kobietę. Powiedzieć jej, nie musisz tego robić. Jesteś taka sama jak chłop. Idź i pracuj. Jeździ na traktorze, na kombajnie, ucz się, rób karierę. Kariera w pierwszej kolejności, a później może dziecko. Prowadzi to do konsekwencji tragicznych, które obserwujemy w Polsce. Pierwsze dziecko rodzi się dzisiaj nie w wieku dwudziestu, dwudziestu dwóch, dwudziestu pięciu lat, tylko w wieku blisko trzydziestu lat. No jak się pierwsze dziecko rodzi w wieku trzydziestu lat, to ile tych dzieci można urodzić?
No to są naturalne konsekwencje tłumaczenia kobiecie, że nie musi robić tego, do czego została przez Pana Boga powołana. Jako mężczyznę i kobietę stworzył ich Pan.
Proszę spojrzeć, pewnie Państwo macie swoje wnuki, część z Was ma swoje dzieci. E, patrzycie, jak one dorastają. Nie wiem, czy Was też, ale mnie jednak mierzi w oko, to kłuje w oko, że dziewczynki są od samego początku wychowywane w duchu opieki nad lalkami, gotowania, czy e, kupuje się im tego typu domki dla lalek po to, by je no, przyzwyczaić tak ładnie opisane, ja powiedziałbym językiem Czarnka, wytresować do roli takiej właśnie opiekunki, o jakiej myśli Czarnek. Na szczęście Czarnek won i wara, bo patrzymy na postępującą laicyzację się Polski, a także na to, że coraz więcej ludzi potrafi mieć swoje zdanie, a, uni, a nie uzależnia go od zdania podrzędnego plebana z obwisłym gardłem i podgardłem, ociekającym policzkiem z kieszeniami nachapanymi pieniędzmi z tacy. Oby tak to postępowało, oby tak to szło dalej. Mam też nadzieję, że te ruchy, które widzieliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku, też dadzą o sobie znać, szczególnie teraz przy urnach, gdy wybór jest prosty. Wschód, czyli Czarnek Nawrocki Ekstra, czy może Wschód i normalne, cywilizowane, a nie pisowsko-katolskie pseudowartości. A jakie jest wasze zdanie w tej kwestii? Co państwo macie do powiedzenia Czarnkowi? Może się z nim zgadzacie? Oczywiście to ironia, a może i nie. Jeżeli tak lub nie, zachęcam, by również o tym w komentarzu napisać dwa zdania. Temat numer trzy. Dzisiaj to Ardanowski i, szanowni państwo, Ardanowski dumny z tego, że przekazuje poparcie czy wspiera Karola Nawrockiego. Szczujni wyją, słychać wycie znakomicie, parafrazując słynną posłankę. To może posłuchajcie Państwo, co Ardanowski, jak rozumiem, pewnie ikona intelektu, przykład dobroci, personifikacja dobra ma do powiedzenia na temat Nawrockiego, a później nawrócimy pisowców kilkoma faktami suchymi na temat ich nowego idola.
Dlatego chcę, marzę o tym, by był prezydentem człowiek odpowiedzialny, człowiek mocny, człowiek o mocnym kręgosłupie, człowiek odważny. I jestem przekonany, że pan Karol Nawrocki jest człowiekiem odważnym, jest człowiekiem odpornym. Te wszystkie kalumnie, te wszystkie oskarżenia, które na niego spadają, znosi i twardo z nimi się rozprawia. Dlatego chciałbym, żeby głową państwa był człowiek, który jest w stanie zdrowym rozsądkiem się kierując, a przypomnę Państwu, że mówi się często o chłopskim rozumie, jako synonimie pewnego zdroworozsądkowego, racjonalnego podejścia do życia i oceny rzeczywistości. Żeby ten prezydent, kierując się zdrowym rozsądkiem, podejmował decyzje dobre dla Polski, dobre dla polskiej wsi, dla polskiego rolnictwa, nawet potrafiąc postawić się środowiskom politycznym, które go popierają. Taki powinien być prezydent. Proszę Państwa,
I wiecie Państwo, wynotowałem sobie takie najważniejsze fakty z życia Ardanowskiego, które po prostu kompromitują go po całości, a w normalnym kraju sprawiłyby, że byłby już dawno na politycznym aucie. Konflikt w sprawie piątki dla zwierząt. Chodziło o zakaz hodowli futerkowych, słynna ustawa Kaczyńskiego. Tu także Ardanowski odmówił poparcia, stając po stronie zbrodniarzy, ludzi, którzy z tego typu hurtowej produkcji zwierząt, bo tu nie możemy mówić o hodowli, uczynili sobie interes po to, by na nim zarabiać. Dotacje dla organizacji prokatolskich. W czasie jego kadencji Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przyznała kilkumilionowe dotacje, nie uwierzcie Państwo, no tak, macie rację, Fundacji Lux Veritatis na słynną budowę term, a także na wyciąganie gorącej wody spod płaszcza ziemi. To oczywiście było skrajne upolitycznienie państwowych funduszy, a także przekazywanie ich tym złodziejom w sukienkach, którzy za nie nawet nie podziękowali, a więcej próbują tych pieniędzy wciąż nie oddawać. Zarzuty o ochronę interesów środowiska futrzarskiego. I nie wiem, czy Państwo też tak macie, że kochacie zwierzęta. Mi się po prostu w pale nie mieści, że w środkowej Europie mamy do czynienia z taką patologią jak hodowanie zwierząt po to, by je zabijać. I dlatego tych interesów bronią politycy, jak właśnie Ardanowski. Nie wiem, czy jest bardziej wyraźna, bardziej jaskrawa kalka, która pokazuje, czy jest się dobrym, czy może złym człowiekiem. Pokaż mi, jak traktujesz zwierzęta, jak do nich podchodzisz, czy im pomagasz, czy może jesteś ochroniarzem z tych, którzy je zwalczają, a powiem ci, kim jestem. I myślę, że tym możemy spuentować podsumowanie jeszcze nie dnia, ale postaci tej kreatury politycznej, jaką niewątpliwie jest Ardanowski, dziś dumnie popierający Karolka Nawrockiego. Zachęcam do komentowania także i tego nagrania, podobnie jak mocno wszystkich Państwa do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Dzięki Twojej subskrypcji możemy go rozwijać, a Państwo razem z nami współtworzycie archiwum bezprawia i niesprawiedliwości. Pamiętajcie też Państwo o tym, że cały czas działa nasz portal checkpress kropka p l, gdzie piszemy mnóstwo o polityce, Polsce i o świecie. By go wesprzeć, nasz kanał i nasz portal, wystarczy wejść na antyprawak kropka p l i kupić dowolną rzecz z naszego asortymentu, którą sami produkujemy, projektujemy i do Was wysyłamy. Mamy mnóstwo książek, gadżetów, bluz i t-shirtów, wszystko to na Państwa czeka, wszystko to też z antypisowskim i prawackim przekazem. Zachęcam gorąco, antyprawak kropka p l i checkpress kropka p l, tam na Państwa czekamy. Przypomnę też Wam o naszym Facebooku, można nas polajkować, a przy okazji dołączyć do zamkniętej grupy dyskusyjnej ludzi racjonalnie myślących, a więc widzów magazynu i kanału checkpress kropka p l. Adam Bysiek, za dziś dziękuję. Zapraszam na jutro, dobrego i spokojnego dnia. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach i udostępnianiu. Widzimy się jutro punktualnie o siedemnastej zero zero. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.